Dzień dobry moi drodzy, witam Was w najnowszym odcinku z serii o Stanach. Bardzo spodobał Wam się ostatni film, który zrobiłam w tej serii, czyli ten o Teksasie. Bardzo dziękuję za pozytywny odbiór. Mamy trochę Stanów do nadrobienia, także myślę, że mniej więcej co 2 tygodnie wleci właśnie taki filmik. Chyba że macie jakąś inną propozycję, to dajcie mi znać na dole w komentarzu. Poza tym teraz na ekranie Wam wyświetlę mapę z zaznaczonymi stanami, w których już byliśmy. Dajcie mi znać, o jakim stanie chcielibyście, żebym opowiedziała w następnym odcinku. Dzisiaj przychodzę do Was z filmikiem o aktualnym stanie, w którym się znajdujemy, <laughs> czyli Wisconsin. No to co, zaczynamy. Wisconsin to stan położony na północy Stanów Zjednoczonych i jest w regionie Midwest. Wisconsin ma powierzchnię 170 tysięcy kilometrów kwadratowych, co daje mu 21. miejsce w Stanach pod względem wielkości. Jeśli chcielibyście przyrównać Wisconsin do Polski, to ten stan będzie stanowił 44% naszego kraju. Poza tym żyje tutaj o 36 milionów mniej ludzi niż w Polsce, bo populacja to 5,8 miliona ludzi, z czego pół miliona to Polonia, czyli ludzie polskiego pochodzenia. Stan ten na zachodzie graniczy z Minnesotą, na południowym zachodzie ze stanem Iowa, na południu z Illinois, a na północnym wschodzie z Michigan. Największym miastem tego stanu jest Milwaukee, ale stolicę stanowi Madison. Jak już wspomniałam, Wisconsin jest położone w regionie Midwest, czyli tak zwanym regionem Wielkich Jezior. Położone jest pomiędzy dwoma jeziorami. Od północy jest to jezioro Górne, czyli Lake Superior, oraz od wschodu jezioro Michigan. Przy okazji chciałam Wam powiedzieć, że Lake Superior to największe jezioro w USA oraz największe jezioro na świecie w kategorii jezior słodkowodnych. Wyprzedza je tylko Morze Kaspijskie, które jest jeziorem słonowodnym, ono jest większe. Obszar całego stanu to przede wszystkim niziny oraz jeziora polodowcowe. Znajduje się tutaj ponad 7,5 tysiąca potoków i rzek, a ich łączna długość to 44 tysiące kilometrów, co stanowi dłuższy dystans niż równik. Klimat Wisconsin można określić jako umiarkowany, kontynentalny. Panują tu gorące lata oraz mroźne zimy. Średnia temperatura w zimie to minus 9 stopni Celsjusza, natomiast latem 26 stopni Celsjusza. Wisconsin w swojej historii należało do trzech różnych krajów. W 1672 roku region ten został kolonią francuską. Sytuacja ta utrzymywała się do 1763 roku, dopóki terytorium to nie przeszło pod panowanie Anglików. A już 10 lat później został przyłączony do Stanów Zjednoczonych. Oficjalnie stan Wisconsin powstał 29 maja 1848 roku.
Najgorszym pożarem w historii Ameryki pod względem wielkości oraz ilości ofiar śmiertelnych był wielki pożar Peshtigo, którym spłonęło ponad 15 tysięcy kilometrów kwadratowych oraz zginęło ponad 1500 osób. Zgodnie z danymi opublikowanymi przez wyszukiwarkę Google, najczęściej wyszukiwana fraza przez mieszkańców tego stanu to jak przeliterować wyraz Wisconsin. W Mount Horeb znajduje się największe na świecie muzeum musztardy. Podejrzewam, że największe, bo jedyne, ale tego nie wiem, które szczyci się posiadaniem 5600 gatunków musztardy. I co roku w sierpniu obchodzą Dzień Musztardy, także niech żyje musztarda. W Spring Green znajduje się słynny House on the Rock, który został zbudowany w 1940 roku i który jest uważany za cud architektoniczny. Znajduje się w nim m.in. Infinity Room. Jest to pokój na długość 66 metrów, który wystaje poza budynek, jest niczym podtrzymywany i znajduje się w nim 3000 okien. 5 września 1962 roku na jedną z ulic w miejscowości Manitowoc spadł fragment radzieckiej satelity o wadze 9 kg. Na cześć tego wydarzenia co roku jest tam organizowany festiwal Science Fiction. Stan Wisconsin jest nazywany Cheese State oraz America's Dairyland, a to nie bez powodu. Stan ten w 1910 roku otrzymał tytuł stanu, który produkuje najwięcej sera oraz zajmuje drugie miejsce pod względem najlepszych producentów mleka w USA właśnie. Do produkcji sera w Stanach Zjednoczonych wykorzystuje się 90% mleka właśnie z Wisconsin. Dodatkowo Wisconsin szczyci się największą ilością krów mlecznych na kilometr kwadratowy. Poza tym Wisconsin ma też inną ksywkę, <laughs> taką potoczną nazwę, czyli Badger State i to oznacza stan borsuka i nie ma nic wspólnego z borsukiem, ze zwierzęciem. Mianowicie w XIX wieku górnicy, którzy próbowali przetrwać mroźne zimy, kopali jaskinie w skale kopalni jako taki tymczasowy dom. Podobnie jak właśnie borsuki kopią tunele w poszukiwaniu schronienia. No i przez to zostali nazwani borsukami. I tak samo borsuk jest maskotką stanu Wisconsin. Wisconsin jest bardzo znane z parków wodnych i szczyci się największą ilością parków wodnych na jednym obszarze. Pierwsze przedszkole w USA powstało właśnie w Wisconsin w miejscowości Watertown. Pierwszy motocykl firmy Harley-Davidson został zbudowany właśnie w USA, w Wisconsin, <laughs> w miejscowości Milwaukee w 1903 roku. Poza tym stwierdziłam, że fajnie byłoby sprawdzić, jakie wynalazki powstały w stanie Wisconsin oraz we wszystkich poszczególnych stanach, o których będę mówić. I jak dzisiaj robiłam research, to zrobiłam sobie taką listę, ale później chciałam to wszystko sprawdzić, czy na pewno jest tak, jak wyczytałam na innych stronach. I absolutnie nie było. Ja mam wrażenie, że Amerykanie próbują sobie dopisać różne rzeczy, takie jak na przykład suszarka, samochód na benzynę pierwszy, samochód parowy, Nie pamiętam, co tam jeszcze było, ale to, co sprawdziłam na pewno, bardzo ciekawe, to jest to, że wynaleziony został tutaj blender i został on wynaleziony przez Stevena Poplawskiego w 1922 roku. I jak przeczytałam to nazwisko, Steven Poplawski, to mówię, brzmi znajomo, <laughs> znaczy polsko. I zaczęłam googlować i okazało się, że Steven, a raczej Stefan Popławski prawdopodobnie to Polak, urodzony w 1885 roku właśnie w Polsce, także Stefan wymyślił blender. Poza tym w Wisconsin powstał pierwszy Ice Cream Sundae, czyli przynajmniej dwie gałki lodu z posypkami, z jakimiś owocami, z jakimiś orzeszkami, polewami i tak dalej. Poza tym wymyślili okrągły silos oraz turbo tap, czyli turbokran do szybkiego nalewania piwa. Także jak będziecie stać w kolejce i widzieć, że piwko się nalewa bardzo szybko, to właśnie dzięki inwencjom z Wisconsin. Dzięki nim piwo się nalewa w 4 sekundy. Aha, widzę, że mam jeszcze zapisane i właśnie dopisuję sobie elektryczną gitarę, suszarkę na ciuchy oraz skuter śnieżny. Sprawdzałam to wszystko, no nie do końca jest to ich inwencja, także muszę robić poważny research, zanim coś Wam powiem. Przechodzimy do dziwnych praw, czyli na koniec moje ulubione. W stanie Wisconsin zakazane jest podawanie przez kelnera margaryny klientowi. Dopóki on sam o to nie poprosi, nie można podać margaryny oraz zakaz jest podawania substytutów masła. Ktoś tu ma obsesję na punkcie masła. Ewidentnie. Poza tym następne, myślę, takie bardzo rozsądne i bardzo przemyślane prawo, czyli to, że mężczyzna nie może strzelać w trakcie, gdy jego kobieta przeżywa orgazm. Sorry. <laughs> Nie mogłam się powstrzymać. Cudzołóstwo jest nielegalne w Wisconsin i jest karane grzywną do 10 tysięcy dolarów, a nawet odsiadką w więzieniu. Nielegalnym jest produkowanie sera, który nie jest wysoce satysfakcjonujący. Cokolwiek to oznacza, jest to nielegalne. W miejscowości Racine nielegalne jest strzelanie rakietami do uczestników parady. Nie wiem, w jakich okolicznościach powstało to prawo, ale powstało. W miejscowości La Crosse pod żadnym pozorem nie można zamartwiać wiewiórek. W miejscowości Milwaukee nie możesz wyjść na zewnątrz, pokazać się publicznie, jeśli wyglądasz obraźliwie. Znowu, cokolwiek to oznacza, obraźliwie wyglądać.
Moi drodzy, to by było na tyle w tym odcinku. Dajcie mi proszę znać na dole, czy się Wam podobał. To po pierwsze. Po drugie, o jakim stanie chcielibyście, żebym Wam opowiedziała w następnym odcinku. A po trzecie, to czy podoba Wam się właśnie ten pomysł, żebym dodawała te odcinki raz na 2 tygodnie właśnie w środę. To tyle. <laughs> Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Jeśli ten film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie, żeby być na bieżąco i do zobaczenia. Pa, pa!